Z powrotem, kurwa,
Witamy po małym zderzeniu autka z drzewem. <laughs> Kierujący nie podołał.
<laughs>
Kierujący nie podołał z górki i walnął w drzewo. <laughs> Małe obrażenia. Małe. Drzewo dostało. <laughs> Autko się złamało. Kierowca prawie głową w drzewo. A kierowca prawie głową w drzewo walnął. Czekaj. Zrobię zdjęcie na miniaturkę. Weź daj rękę tak.
Nie jest okej.
<laughs> Dobra, jedziemy. O, żeś chłopie <laughs> walnął.
Pielęgniarka znowu się odczepiła.
Tak mi chce się kupę.
Chłop ci powie, tak mi się chce kupę, po czym ja trochę złamałem nogi i rękę.
Akurat się nie nagrywało.
To nie pamiętaj.
Co? Ojejku. To było takie dobre. Tak mi się źle nagrywa. Kierowca nie podołał. Zostawcie łapkę i suba. Kiedy? A tak się z tej górki. Siedzenie prawie O kurde! Koła mi skręciło. Ojejku. No kierowca no nie podołał to. Szyny były złe, tory były złe, a ten dalej jedzie. O Jezu. Dobra, wracamy jak ja będę na autku. Dobra, szybko wróciłem. <laughs> Tylko... Ała!
Trzymaj dobrze ten
O, na kole! O, malina! O, na kole!
Powiem wam tyle, fajnie jest w tym autku. O! O! Coś trzasło. No. Ale zaraz wywalę. Oj, oj, ała. Nie mogę go na koło wyrwać. Nie mogę go wyrwać. Okej, no. O, kurde. Jeszcze raz. Za mocno. O. Siema. Znowu wyciągarka się odczepiła. Jejku. Jejkusiu. Bo mam karbidy. Wracam zaraz. Dobra, jesteśmy po paru tych fajnych przejażdżkach. Koła jeszcze ledwo się trzymają. Ogólnie całe autko się ledwo trzyma. Ten nie umie wbić biegu. Ja nie wiem. Nic. No i takie życie. Oho, na koło. O! Panie. Ja to kurde na kole to mistrz jestem. Aż. Chcesz ty na kole? Chcesz na kole? A. O. Kurde. Ciężko się z telefonem na kole jeździ. Mało co miejsca na nogi, ale jakoś jedziemy. On coś próbuje. Ja nie wiem, co on chce. Tyłeczek jeszcze jest. A ja chyba próbuję po korzeniach. Ale coś mi nie idzie, znaczy po drzewach. <laughs> Tylko se walnął, tylko se zaszkodził.
Ja nie wiem, co ja mam wam mówić, kurde, z tego autka. O. Ogólnie daliśmy sobie tu siedzenie. Ja tu wam zrobię room tour. Tylko trochę mnie telepie. No. Dobra. Dałem tutaj takie siedzenie, bo wcześniej mieliśmy takie plastikowe, a teraz dałem takie o, lepsze. Takie mięciutkie, z siedzenia takiego, no, do biurka takiego, nie wiem. O. Jakieś takie siedzenie. O, i na kole. O! Ale mną telepie. O! Jedziemy! Na kole. Dobra, ja cię ponagrywam. Bianka, dobra. Taki room tour mamy tutaj. Ej! A nie, jest metalowa rurka, dobra. No, tak pod spodem. Ogólnie warunki są dobre.
Zajebiste.
O. Dobra. A, wiem czemu nie, bo kogut nie był włączony, nie było porowo. To patrzcie teraz. <laughs> O. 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 No. A, po polu to nagrywa. Chyba nie chcę. Ojejku.
Dobra, chwila ciszy. Teraz trzeba oszacować szkody. Właśnie. Trzyma się jeszcze. O, skręt wypadł.
O, wkręt.
Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. Chłopie, tak, żem podwoziem, tak mi zgięło. Kurde, wytrzymała ta rama. Czekaj.
Ja bym go gdzieś jeszcze pojechał dokończyć. Jest jakieś błoto niedaleko?
No właśnie chciałem, ale nie ma.
Na tor!
No to, że nie ma błota.
Ale jest piach.
To można jechać na tor. Czekajcie.
A błoto gdzie jest? Do stawu byśmy musieli wjechać.
No, o! Światło, lampki zaczepił, patrzcie. Nie wiem, ty debilu.
Czekaj, bo ta rurka już mnie irytuje.
<laughs> My tu jeszcze kabinę do tego autka damy. My tu jeszcze kabinę damy do niego. Nie chcę już. Ale my się nie poddamy. Dobra. O, ja ci współczuję. I jedziemy przez największe doły i... O, jak go wzięło. No! Wiem! Kurczę. O, o. O Jezus Maria! Ale nim miota jak szoton. O! Patrz go! O Jezu! Aż traktorek zarył! O!
Tak mi zimno jest w rękę. O Jezus Maryja! Zboczyłem trochę z drogi. Trochę żem zboczył z trasy, ale... O Jezus Maryja! Ach. Ale mi nagle wywaliło w lewo. Ja teraz on jedzie. Patrzcie to. Tutaj pole jest, ale nie orane. Nie, bo górka, patrz, co się dzieje z górką. O Jezu! Drugi raz. E, tam z mocowaniami. Kurwa. Dobra, pożegnaj się.
Pa! Nie!